Witam Was bardzo serdecznie, Sebastian Mika, P T and Train. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zaawansowanych ćwiczeniach związanych z kręgosłupem, czyli przeszedł Wam ból kręgosłupa, byliście już u fizjoterapeuty, być może wybieracie się bądź chcecie wybrać się do trenera. Trener też Wam to pokaże personalny, albo właśnie fizjoterapeuta, jeżeli z nim porozmawiacie, jak dalsza część terapii powinna wyglądać, ponieważ terapia nie kończy się na zaprzestaniu bólu, ale na tym, żebyście wrócili sobie do pełnej aktywności fizycznej, żebyście wrócili do sportu, do podstawowych aktywności fizycznych, na tym, na czym Wam zależy. Zaczynamy. Oto pierwsza część, która jest związana z zaawansowanymi ćwiczeniami bólu kręgosłupa. Ona zaczyna się od naszej elastyczności, od naszego rozciągania. Kolejna część będzie częścią siłową, więc jeżeli nie macie problemu z elastycznością, możecie przejść sobie do kolejnej części, części siłowej. Nie będę omawiał, jakie są rodzaje bólu kręgosłupa, z czym są one związane. Zauważyłem już, że oczywiście sen jest ważny, odżywianie jest ważne, ale dużo osób skupia się właśnie na tych rzeczach, a mało skupia się na ćwiczeniach, ćwiczeniach właśnie elastyczności, ćwiczeniach siłowych. Oczywiście na terapii fizjoterapeuta Wam pokazał takie podstawowe ćwiczenia, tak jak ja to omówiłem w poprzednim filmiku, ale dzisiaj skupimy się na większym spektrum tych ćwiczeń, ponieważ jeżeli chodzi o kręgosłup, to nie tylko on jest ważny w tym, żeby pozbyć się bólu, ale też miednica, biodra, kolana, stopy, barki, cała ruchomość, głowa, szyja. Zależy od tego, która część kręgosłupa nam doskwiera, ale nawet najprostszymi rzeczami jak chodzenie można sobie poprawić ból kręgosłupa, ale też i zaszkodzić. Więc zaczniemy właśnie od kilku ćwiczeń. Pierwszym ćwiczeniem, jeżeli chodzi o elastyczność, będzie głęboki przysiad. To też na przykład jest jedno fajne ćwiczenie, które bardzo fajnie staw skokowy, staw kolanowy, biodrowy opracowuje i miednicę, ale zaczniemy sobie od podstaw. Czyli znajdujemy sobie jakiś podpór, może, mogą to być drzwi, i w takiej pozycji sobie siedzimy. Czyli z pozycji stojącej możemy spokojnie wykonywać sobie taki ruch, góra-dół, bądź w tej pozycji sobie zostać. I w tej pozycji próbujemy sobie bioderka otwierać na zewnątrz, do środeczka, wyprostować się, spróbować tą miednicę tutaj usadowić, tak żebyście opanowali sobie, jak, ta, jak te biodra sobie pracują, jak ten staw skokowy pracuje. Jeżeli to będzie dla Was za trudne, możecie na początek poderwać pięty, wtedy będzie Wam dużo łatwiej.
No ale to jest właśnie bardzo fajna pozycja, w której można sobie przez długi, długi czas siedzieć i nic się nie dzieje. Oczywiście wymaga to wielu, wielu godzin pracy. To mamy tą pierwszą pozycję. Jeżeli sobie ją troszeczkę zmienimy, możemy przejść do drugiej. Klęku jednonóż, sobie troszeczkę właśnie biodra dać do przodu. Można tu kolano lewe dać na zewnątrz, popracować w każdej pozycji. Iść do przodu, do boku, tak żeby to biodro nam się fajnie tutaj pootwierało. Tak samo później tą pozycję zmienić na drugą, tak? I kilkanaście powtórzeń sobie wykonać. Możecie przez ciągły, stały ruch, tak? Ważne jest, żeby delikatnie ten brzuch był aktywny, na początku szczególnie, żeby plecy aż tak mocno nie obciążać. Aczkolwiek tutaj raczej nic się nie dzieje. U, u mnie wygląda to tak, u Was być może będzie wyglądało to troszeczkę mniej, albo nawet troszeczkę więcej. Ta sama pozycja w pozycji stojącej może być, tak, sobie dać nogę albo na zewnątrz, do środeczka, zrotować, przechodzić, można sobie właśnie się bawić, czyli przechodzić z tej pozycji do stojącej, do klęku, tak? Chodzi o to, żebyście się swoim ciałem troszeczkę pobawili. Na przykład noga wyprostowana, schodzimy w dół, idziemy do przodu, tak? Żeby wasze ciało cały czas się ruszało, a nie tylko siedzenie przed niestety telewizorami, komputerami. Dużo pacjentów w pozycjach siedzących do mnie potem przychodzi. No i niestety wygląda to właśnie tak, jak wygląda. To mamy, jeżeli chodzi o pozycję przód tył. Jeżeli chodzi o pozycję na boki, to można sobie właśnie w takim klęku przejść i sobie popracować w jedną stronę na bok, drugą stronę na bok, tak żeby to biodro właśnie bardzo fajnie otworzyć. Jak zauważyliście, te wszystkie pozycje wpływają nie tylko na biodra, kolana, właśnie stawy skokowe, też na kręgosłup. Po prostu pobawmy się troszeczkę tym ciałem, a nie tylko cały czas siedzimy przed telewizorami, cały czas przed komputerami i cały czas w trakcie jazdy. To mamy to. I teraz, jeżeli chodzi o główne problemy z kręgosłupem, to najczęściej jest to związane z skrzyżowaniem dolnym. Oczywiście jest też górny, jeżeli chodzi o górną część kręgosłupa. My skupiamy się dzisiaj na dolnej. I teraz, co, co to, na czym to polega? Nasza miednica dosyć mocno jest pochylona do przodu. Nasze mięśnie, część naszych mięśni jest osłabionych, a część naszych mięśni jest zbyt przykurczonych i też osłabionych. W tej części będziemy skupiać się na rozciąganiu. Także chodzi o to, żeby mięsień czworogłowy uda sobie troszeczkę rozciągnąć. Można to właśnie w tej pozycji fajnie zrobić i przyciągać. Jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości ruchowej, można tutaj złapać tą nogę, brzuch napiąć, pociągnąć sobie do tyłu, przytrzymać. Jedna, druga strona, tak żeby ta, te mięśnie czworogłowe się ponaciągały. I tak samo jeżeli chodzi o pośladki, można sobie właśnie poprzyciągać tą nogę, dać ją sobie na zewnątrz i ten pośladek troszeczkę porozciągać. Aczkolwiek zauważyłem, że w głównej mierze jest to kwestia słabości pośladka, a nie rozciągania i dużo rehabilitantów na siłę za każdym razem, ała, mam rwę, no to szarpię tym pośladkiem, a bardzo mało jest tego rozciągania pośladka. Mięśnie czworogłowe uda są często skrócone, pośladkowe wydłużone, brzuch skrócony. Tak samo możecie sobie właśnie wykonywać takie ćwiczenia, gdzie sobie właśnie idziecie do przodu, troszeczkę te plecy rozciągacie, idziecie do góry z pozycji jogi. Można sobie właśnie w tych pozycjach pracować. Dla mężczyzn można sobie nawet dodać pompkę i spokojnie te ćwiczenia sobie wykonywać. Ta część ro- rozciągająca ma na celu, abyście całe swoje ciało troszeczkę poznali. Pobawcie się troszeczkę. Możecie sobie jedną nogę dać do boku, przejść, tak? Stać i tak dalej. Dużo ludzi ma problem właśnie, nie może się schylić. Spróbujcie sobie właśnie w tej pozycji posiedzieć, wyprostować plecy, troszeczkę tymi nogami popracować, a z czasem będziecie w stanie spokojnie dotknąć nogami. Możecie sobie właśnie popracować przez zginanie, prostowanie nóg. Nie bójcie się, kręgosłup wam nie pęknie, <laughs> nic się tam wam nie wydarzy, o ile będziecie to robić sobie spokojnie, pomału, tak? Jeżeli macie problem, możecie spokojnie zacząć sobie od takich króciutkich ruchów, tak? A później z czasem dodawać je coraz, coraz to większe. Filmów na YouTubie dotyczących tych ćwiczeń jest setki, więc zapraszam, musicie sobie to ciało wasze na nowo poznać po waszej prze-, przeszłej kontuzji, bądź po tym, jak przez długi, długi czas byliście mało aktywni. I teraz przejdźmy do części siłowej, która jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ponieważ będziemy wzmacniać tak naprawdę wszystkie mięśnie. Będziemy je wzmacniać przez izolowane napinanie mięśni i z bez obciążenia kręgosłupa.
Zobaczcie teraz. Przeszliśmy teraz przez fazę rozciągania. Wspomniałem już właśnie o tym wzmacnianiu i będzie to wyglądało i polegało na tym, aby wszystkie mięśnie wokół kręgosłupa, kręgosłupa, brzucha, nóg powzmacniać. Im będą mocniejsze wszystkie dookoła mięśnie, tym lepiej. Im bardziej elastyczne, tym lepiej. Elastyczność plus siła, zdrowy kręgosłup. To oczywiście wiadomo, że dużo osób ma jakieś przewlekłe problemy związane też z jedzeniem, związane z e, brakiem ogólnego ruchu. To są już też takie trochę osobne tematy, ale jeżeli ktoś jest elastyczny i silny, raczej często nie ma problemu z kręgosłupem, chyba że dochodzą właśnie do tego jakieś problemy z odżywianiem, snem bądź stresem. To jasne też wzmaga ten ból kręgosłupa. To już jest temat na inny odcinek. Na pewno wcześniej już o tym wspominałem i też są inni specjaliści od tego. Teraz co robimy właśnie w wzmacnianiu? Tak robiliśmy przy rozciąganiu. Robiliśmy sobie właśnie ruchy, gdzie siedzieliśmy. No to te mięśnie bardzo fajnie nam się uelastyczniły. Teraz trzeba je wzmocnić i można sobie właśnie zacząć od tego ćwiczenia poprzez wstawanie, napinanie brzucha pośladków i siadanie. Wstawanie, siadanie. Przysiad bardzo fajny, można sobie właśnie nie trzymać się, jeżeli macie z tym problem, łapiemy się czegoś i sobie wstajemy, siadamy, wzmacniamy nogi, uda, pośladki. Mięsień biodrowo-lędźwiowy, bardzo często winiony za wszystkie nasze krzywdy, można wzmacniać przez podnoszenie klęku jednonóż, nogi do góry i tutaj staramy się <coughs> staramy się, aby nasza miednica cały czas była w tej samej pozycji, nie jakieś takie ślamazarne. Jak ćwiczymy, się skupiamy, brzuch napięty, noga napięta, wszystko sztywne, unosimy nogę sobie do góry. Można parę sekund przytrzymać do drżenia, popuścić. To samo na drugą nogę, przytrzymać chwilę, tu się nic nie dzieje, tak, można się podeprzeć, złapać, unosimy nogę, jak ktoś da radę wyżej, może wyżej. To jest bardzo fajne ćwiczenie takie początkowe, jeżeli chodzi o biodro. Jeżeli chodzi o pośladek, można w różnych pozycjach go wzmacniać. Najczęściej pacjenci mają te biodra zgięte, więc trzeba od tych zgiętych bioder wyjść. Czyli na przykład w tej pozycji, bądź nawet w takim lekkim pochyleniu, idziemy sobie brzuch napięty, noga od zgięcia do wyprostu sobie pracuje, napinamy pośladek. Ja tu mam blokadę, nawet ona trochę mi pomaga, żeby poczuć ten pośladek sobie fajnie. Idziemy sobie jedna, druga strona, brzuch cały czas aktywny. Jak widać, pracuje głównie biodro, mniej ten kręgosłup, tak żeby nauczyć się, jak tym pośladkiem pracować.
Czyli popracowaliśmy pośladkiem obunóż, jednonóż, biodrami. I teraz bardzo fajnym ćwiczeniem, bardzo prostym na wzmacnianie naszego kręgosłupa, bioder i tego ruchu jest chodzenie. Więc jak najbardziej po bólu kręgosłupa, czy nawet w trakcie, można sobie spacerować. Zalecam wtedy dużo więcej tych spacerów. Bardzo mała intensywność, nie po jakichś strasznie stromych górach na początek. Później oczywiście to już jest Wasza decyzja, ale na początek spokojnie, delikatnie tych kroków sobie narobić, z napięciem delikatnie brzucha, tak żebyście się nauczyli pracować przez ten pośladek, a nie tylko przez plecy. To mamy to. I teraz popracujemy sobie nad miednicą. Ostatnio robiliśmy to ćwiczenie takie, gdzie unosiliśmy jedną rękę, jedną nogę. Ono jest bardzo fajne, początkowe ćwiczenie, żeby sobie ten kręgosłup wzmocnić. Teraz się pobawimy. Troszeczkę sobie opuścimy to biodro, podniesiemy, zrotujemy nogę na zewnątrz, tak żeby nasz kręgosłup sobie i biodro, i pośladek fajnie popracowały. Tak samo w pozycji stojącej, rzut na moje biodra. Tutaj sobie można podnosić nogę, opuszczać, żeby to sobie wzmacniać. W pozycjach na przykład leżących, gdzie nie ma obciążenia kręgosłupa, czy w pozycjach klęku, na początek fajnie na przykład jest robić unoszenia nóg i rąk w górę. Można zacząć od unoszenia samych rąk, mniejsze obciążenie, unoszenia nóg w górę, napinają się brzuch, pośladki, plecy. Bardzo fajnie to się wzmacnia. To są takie zaawansowane, ale podstawowe ćwiczenia, jeżeli chodzi o wzmacnianie pleców, bioder, ud, pośladków i tak dalej. Oczywiście tych ćwiczeń jest mnóstwo. Można je sobie robić tak, jak się uważa. W pozycji na leżeniu, leżeniu można sobie nogę unosić w górę, można sobie taśmę dać i tą nogą machać tak, żeby ten pośladek sobie wzmocnić, żeby przy chodzeniu ta miednica nie goniła na wszystkie strony. Trudniejsze ćwiczenie jest poprzez powieszenie się na drążku i teraz pracujemy przez, po pierwsze można sobie tutaj fajną elongację zrobić kręgosłupa, ale poprzez odchylanie pleców do tyłu. To jest ćwiczenie już takie dosyć mocno zaawansowane dla tych, którzy w ogóle umieją na tym drążku się przytrzymać. Fajne jest też ćwiczenie, nie mam tutaj tego sprzętu, ale jest takie na siłowni, gdzie można pochylić się nad tak, czymś takim, jak ja mam tutaj i te plecy sobie fajnie prostować. Wtedy skupiamy się na tym, aby te plecy pracowały sobie od samego dołu do samej góry. Jeżeli chodzi o Wzmacnianie brzucha. Można sobie go wzmacniać przez różnego rodzaju ćwiczenia. Poprzez ćwiczenia rotacyjne, gdzie sobie właśnie bierzecie gumę na przykład i tą gumą ona się naciąga, my sobie nią pracujemy, tak można sobie ją naciągnąć, pracować przez wyprost w jedną, w drugą stronę, tak żeby ta guma nas chciała rotować, ale tak jak mówiłem już wcześniej, pamiętajcie, że waszym ciałem musicie się bawić, musicie wzmacniać ten kręgosłup poprzez wielokrotne wykonywanie ćwiczeń w pełnych zakresach ruchu. Z tych ćwiczeń, które wymówiłem, jest, one są takie zaawansowane, ale podstawowe. Trzeba sobie dużo samemu wyszukać, dobrać. Być może właśnie napisać w komentarzu, może chcecie więcej takich ćwiczeń, może chcecie się właśnie dowiedzieć jakiegoś konkretnego przypadku. Zapraszam Was do komentowania pod tym filmem. Na pewno coś razem sobie wymyślimy. Jeżeli macie jakieś właśnie dodatkowe pytania, to w komentarzach na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, gdzie tam Wam najwygodniej. I dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Cześć!